Pięć najczęstszych błędów u mężczyzn jesienią. Jeśli nie chcesz wyglądać przeciętnie, oglądaj do końca. Sportowe adidasy i buty z siateczki to nie jest obuwie dla klasycznego mężczyzny. Chcesz wygody? Wybierz skórzane sneakersy, loafersy albo sztyblety. Pokażę Ci konkretne modele z linkami i gotowymi stylizacjami. Grube ubrania. Jesień to czas na tworzenie warstw, czyli element wewnętrzny, środkowy i zewnętrzny. Spodnie ze ściągaczami na dole nogawki. Czy nie lepszym wyborem są klasyczne chinosy lub spodnie z wyższym stanem? To one poprawiają proporcje sylwetki, a Ty wyglądasz jak prawdziwy mężczyzna, a nie facet, który nie wie, co kupuje. Plastikowe dodatki. Paski z ekoskóry, materiałowe plecaki i tanio wyglądające nerki. My w klasycznym, eleganckim stylu tego nie wybieramy. I po piąte, ale najważniejsze, brak spójności. Góra elegancka, dół sportowy. Styl wymaga logiki, dlatego tworzę upbooka na jesień, żebyś miał wszystko pod ręką. sześćdziesiąt gotowych zestawów na każdą okazję, ponad osiemset linków do konkretnych rzeczy i wiedza teoretyczna. A teraz uciekam, bo właśnie jestem we Francji na sesji zdjęciowej do tego upbooka. To miejsce jest wpisane na listę UNESCO. To pozostałości po klasztorze z dwunastego wieku, a obecnie luksusowy hotel. Takich stylizacji, takiego upbooka jeszcze nie było. Będziesz zachwycony tym, co dla Ciebie szykuję. Oszczędzisz czas i pieniądze, a zyskasz styl i pewność siebie w każdej sytuacji. Rewolucja w męskim stylu nadchodzi wielkimi krokami i zaczyna się w ten wtorek na w w w kropka marcin nawrocki kropka com.